MysteryTV. Również na Spotify. Kacper spojrzał na zegarek. 18:30. Słyszał dobiegające z dołu odgłosy szykujących się do wyjścia rodziców. Dziś były imieniny wujka Piotrka, rodzonego brata jego mamy, na które rodzice zostali zaproszeni. Żarcie, wódka i wspominanie dawnych rodzinnych historii. Matka oczywiście sugerowała, żeby Kacper pojechał razem z nimi. Jednak nie wyrażał ku temu zbyt wielkich chęci. Po pierwsze, po co? Nikt nie poleje 14-latkowi wódki. Nikt nie da mu chociażby browara. I nikt nie pozwoli mu wapować przy stole. Miałby tam tylko siedzieć, patrzeć na nich jak sroka w gnat i słuchać ich pijackich rozmów jak świnia grzmotu? Bez sensu. Wolał ostatnią sobotę wakacji spędzić sam w domu, grając z kumplem online w demonowego PESA 20. Kacper! Kacper! Co? No zejdź tutaj, nie będę się wydzierać na cały dom. O Jezu! Westchnął Kacper, odkładając pada na podłogę i wstając ze swojego fotela gamingowego. Jakby sama nie mogła tu wejść. Tylko oczywiście ja zawsze muszę schodzić na każde zawołanie. Mruknął, wychodząc z pokoju na korytarz. Co? Zapytał, stając przy balustradzie. No zejdźże do jasnej cholery, czy to takie trudne?
O Jezu.
I przestań mi tutaj wzdychać, bo jak cię zaraz palnę, to zobaczysz. Kacper już chciał ponownie wezwać Jezusa, ale ograniczył się do przeciągłego sapnięcia, któremu towarzyszyło wywrócenie oczami. W lodówce masz zapiekankę z makaronem. Odgrzej sobie na kolację. No, odparł, odwracając się na pięcie. Jeszcze nie skończyłam. O 9:00 nasyp rybom jedzenia. Wiesz, że podajnik się zepsuł i ojciec nie miał czasu oddać do naprawy ani kupić nowego. No. Brama będzie zamknięta. Jak dasz rybom, to włącz też światło przed domem. No. I nie siedź za długo. O 10:00 idź już spać. No ta, jasne, może jeszcze po wieczorynce. Po prostu nie siedź za długo. W poniedziałek idziesz już do szkoły. Koniec wakacji i obijania się. Pora powoli przestawiać się na normalny tryb życia. Boże, czy musisz mi ciągle o tym przypominać? Wiem, że wracam do szkoły, nie jestem idiotą. Ja ci tylko mówię. Nie siedź za długo i tyle. No, nie będę. Mogę już iść grać? Idź, idź. W poniedziałek się skończy granie w te idiotyzmy. Będą lekcje i nauka. Skończą się fify, srify, najty, srajty. Dobra, idźcie już lepiej, bo się spóźnicie. Kacper obrócił się na pięcie i ruszył schodami na górę.
Na piętrze poza sypialnią rodziców, jego pokojem i gabinetem ojca, który traktował jak biuro i nie pozwalał nikomu tam wchodzić, znajdował się jeszcze niewielki balkon oraz łazienka, z której musiał teraz skorzystać.
Wychodzimy. Pamiętaj o zapiekance, rybach i świetle. Drzwi zamkniemy. Na razie.
No cześć! Krzyknął z łazienki, wracając po chwili do swojego pokoju. Odkąd usiadł w fotelu, cały czas grał z kumplem w demopesa, wdychając i wypuszczając co chwilę kłęby pary o zapachu arbuza ze swojego moda, zagryzając chipsami o smaku zielonej cebulki i popijając kolą. Dobra, jeszcze jedna partia?
Znowu? Ograliśmy już chyba wszystkie dostępne drużyny.
Dawaj, jeszcze raz spiorę ci dupę i zrobimy przerwę, bo muszę nakarmić ryby i ogarnąć kilka rzeczy na chacie.
Nakarmić ryby, jak to brzmi. <laughs> Dobra, wybieraj.
No ja już wybrałem.
Znowu Juventus. A, no tak, zapomniałem, że w Fifie będziesz miał teraz jakieś Piemonte Calcio. <laughs>
Zamknij papę i bierz ten swój Real. Zobaczymy, ile ugrasz. 10-minutowy mecz zakończył się zwycięstwem Kacpra 2-1.
O, i przyfarciłeś jak zawsze.
No, na pewno. Dzban jesteś i tyle. Naucz się grać, to pogadamy.
Stary, ja pobrałem demo dzisiaj, a ty naparzasz odkąd tylko wrzucili do sieci, więc nie bądź taki kozak i idź karmić te rybki.
Dobra. Gramy jeszcze coś jak wrócę?
O, chciałbym, ale matka już mi suszy łeb, wiesz, szkoła.
Weź mi nawet nie przypominaj. Żygać mi się chce, jak tylko słyszę słowo szkoła. Moja dziś tak samo.
No niestety. Także było miło i jak damy radę, to pewnie jutro się jeszcze jakoś zgadamy.
No spoko, to na razie.
Na razie.
Kacper wyłączył konsolę, a następnie skierował się schodami na dół. W pierwszej kolejności wcisnął przełącznik, którym aktywował lampę oświetlającą podjazd. Po raz kolejny upewnił się, że drzwi są zamknięte. Zamknięte? Zamknięte. Zapytał, a następnie sam sobie odpowiedział, ciągnąc kilkukrotnie klamkę. Głupi nawyk. Jedno z kilku natręctw, które towarzyszyły mu od małego. Sprawdzanie po kilkanaście razy, czy drzwi i okna są pozamykane. Wielokrotnie bywało tak, że potrafił wyjść do szkoły, zamknąć drzwi, sprawdzić, czy aby na pewno są zamknięte, wyjść przez furtkę, przejść kilka metrów, wrócić z powrotem do domu i raz jeszcze poszarpać klamkę, zadając pytanie: zamknięte? Nie inaczej było w tej chwili. Wiedział, że drzwi są zaryglowane. Jednak doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że zanim pójdzie spać, o ile w ogóle pójdzie, to jeszcze raz zejdzie i sprawdzi drzwi.
Zgasił światło w korytarzu i skierował się do kuchni. Wyjął z lodówki naczynie z zapiekanką i ukroił sobie mały kawałek, który wraz z talerzem powędrował do mikrofalówki. W czasie, kiedy jedzenie nabierało odpowiedniej temperatury, poszedł do salonu, spełniając kolejne zadanie z listy obowiązków, jakim było nakarmienie rybek. Kilka minut później, z lekko napełnionym żołądkiem, wstawił talerz do zlewu, wyłączył światło i ruszył schodami na górę. Nie miał zamiaru już grać. Postanowił otworzyć kolejną paczkę chipsów, wejść do salonu rodziców, położyć się na ich łóżku i odpalić jakiś horror na Netflixie. Ech, no dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Rzucił, przeglądając kolejne tytuły w kategorii horror. Tytuły, jak i opisy znajdujących się w bazie produkcji nie brzmiały jakoś specjalnie zachęcająco. Pełno było tam filmów, których oceny w serwisach internetowych oscylowały wokół 5. Ostatecznie jego wybór padł na historię opętanej dziewczyny, której spokój miał uratować ksiądz z jakimś młodym chłopakiem. Nie spodziewał się po tym tytule wybitnego dzieła kinematografii. Jednak fakt, że jest późno, a on jest sam w domu, dodawał kilku punktów do nastroju. Oparł się wygodnie. Chwycił torbę z chipsami i wcisnął odtwórz. Reżyser postanowił od samego początku złapać widza za łeb, serwując nieco komicznie wyglądającą scenę egzorcyzmu.
No nie wierzę, serio? Oni myślą, że ktoś się tego przestraszy?
Komentował Kacper, wpychając do ust cienkie i chrupiące plastry niby ziemniaka. Większość scen opierała się na jumpscarach, na których owszem podskakiwał. Nie tyle ze strachu, co z zaskoczenia. Ale chyba większość tak ma, kiedy w filmie jego czujność zostanie uśpiona, a reżyser zafunduje nam wykrzywioną mordę wyskakującą na pół ekranu w połączeniu z nagłym walnięciem muzyki z głośników. Kątem oka spojrzał na zegarek. 22:25. Rodzice pewnie bawią się w najlepsze. Zazwyczaj wracali z takich imienin koło pierwszej, drugiej w nocy. Jak będzie dziś? W tym momencie jego uszu dobiegł dźwięk dzwonka. Nie był to jednak dźwięk dochodzący z telewizora. Doskonale rozpoznawał brzmienie domofonu zamontowanego na bramie wejściowej. Błyskawicznie chwycił pilot, a następnie celując w ekran wyłączył telewizor.
Kurwa,
wyszeptał, zastanawiając się, czy popełnił duży błąd, nie zasłaniając rolet. Wiedział, że ktokolwiek jest przed bramą i zadzwonił, miał doskonały widok niemal na wszystkie okna w domu. Nie było żadnych wątpliwości, że zauważył poświatę, którą wytwarzał w sypialni telewizor. To pozwalało przypuszczać obcemu, że ktoś jest w domu.
I na co teraz liczył Kacper? Że jak wyłączył telewizor, to ktoś nagle pomyśli: o, poszli spać, no to sobie pójdę. Chyba niemożliwe, żeby to byli rodzice. Poza tym, dlaczego mieliby dzwonić domofonem? Zastanawiał się Kacper, powoli zsuwając się z łóżka i podchodząc w stronę okna. Nie odsłaniając firanek, aby dodatkowo nie zdemaskować swojej obecności, podszedł bliżej. Ja pierdolę! Chciał wrzasnąć, lecz wydobył z siebie jedynie paniczny szept. Przed furtką stał mężczyzna, wysoki i łysy. Na oko miał 40 lat. To, co tak przeraziło Kacpra, to fakt, że ów mężczyzna stał wpatrując się prosto w okno sypialni rodziców. Dokładnie w okno, do którego podszedł Kacper. Chłopak odsunął się, mając cichą nadzieję, że mężczyzna za chwilę sobie pójdzie. Zresztą kto i po jaką cholerę dzwoni do czyjegoś domu o tej porze? A może potrzebuje pomocy? No ta jasne. Na pewno wygląda na bardzo potrzebującego. Odpowiedział na własne myśli Kacper. Powolnym krokiem raz jeszcze zbliżył się w stronę okna, chcąc przekonać się, czy nieznajomy mężczyzna nadal tam stoi. O Jezu, co za ulga, wyszeptał Kacper. Pusto. Na zewnątrz nie było nikogo i nikt nie stał przed furtką jego domu. Ach, poszedł sobie. To był pewnie jakiś pijaczek, który się pomylił. To chyba przez te horrory taki obsrany chodzisz. Ale można dalej obejrzeć i... Kacper wydał z siebie ciche stęknięcie, czując, jak jego serce przyspiesza trzykrotnie. To nie był już dźwięk dzwonka domofonu. Był to dźwięk dzwonka znajdującego się tuż przy drzwiach wejściowych do domu. Ktoś przeszedł przez furtkę i stał teraz wprost pod jego drzwiami. Nie, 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 nie. Kto to jest i czego chce do cholery? Kacper chwycił leżący na łóżku telefon. Z listy ostatnich połączeń wybrał telefon ojca i trzymał palec w pełnej gotowości. Ostrożnie, najciszej jak było to możliwe. Zaczął schodzić na dół. Jeden stopień. Drugi stopień. Kacper podskoczył, omal nie wypuszczając telefonu z rąk. Czuł, jak jego ciało zaczyna dygotać. Nogi i ręce drżały, jakby ktoś wystawił go nagle na mróz. Stanął w korytarzu i wpatrywał się w drzwi. Wytężył słuch, by wychwycić jakikolwiek dźwięk dochodzący spoza domu.
W głowie Kacpra biło się kilkanaście myśli. Co powinien teraz zrobić? Odezwać się? Zapytać, kim jest ów człowiek i czego tutaj chce? Zadzwonić do ojca i powiedzieć, że ktoś kręci się przy domu i dzwoni dzwonkiem? Zanim ojciec by tutaj przyjechał, minęłoby dobre pół godziny, jak nie więcej. Poza tym, jeśli jest już nieco wstawiony, mógłby wcale nie potraktować jego gadania zbyt poważnie.
Nie panikuj, młody. Pewnie jakiś pijak albo narkoman liczy, że ktoś otworzy i da mu pieniądze. Olej go. Podzwoni, podzwoni i pójdzie.
Może i pójdzie, a może i nie. Co wtedy? Ma dzwonić do ojca, jak zacznie wybijać szyby? A może powinien od razu wybrać numer 112 i zaalarmować, że ktoś wszedł na ich podwórko i zakłóca spokój? Tylko co, jeśli patrol przyjedzie za kilkanaście minut? Co jeśli potraktują go jak dzieciaka, który panikuje, bo ktoś przeszedł pod domem? Kacper wstrzymał oddech. Mężczyzna powolnym krokiem przeszedł w lewą stronę, czyli do miejsca, gdzie znajdowała się kuchnia z jadalnią. Nie opuszczając korytarza, zauważył mężczyznę przez okno. Ten szedł zdecydowanie za blisko nich. Przecież wzdłuż domu ciągnął się wąski pas utkany z przeróżnych kwiatów, które matka Kacpra uznała za ozdobę konieczną na ich podwórku. Po chwili mężczyzna zatrzymał się. Przyłożył dłonie do szyby i przysunął twarz. Spojrzał w prawo, a następnie w lewo. Kacper natychmiast odskoczył, jakby bał się, że ten go zauważy. Nie miał innego wyjścia. Odblokował telefon i wybrał numer ojca.
Abonent jest chwilowo niedostępny.
Kurwa! Wyszeptał, wciskając wybieranie numeru ponownie.
Abonent jest chwilowo niedostępny.
Co jest? Wycedził przez zęby, wybierając pospiesznie numer do matki.
Wybrany numer jest poza zasięgiem sieci. Prosimy.
Kacper rozłączył się. Spojrzał raz jeszcze w kierunku okien, lecz nikogo tam nie było. Czyżby mężczyzna już sobie poszedł? Może miał nadzieję, że ktoś mu otworzy i chciał tylko sprawdzić, czy kogoś nie ma przypadkiem w kuchni? Może zwątpił i poszedł do sąsiadów. Chłopak otrząsnął się z chwilowego letargu i powolnym krokiem wszedł do kuchni. Jego wzrok utkwiony był w oknach, za którymi spodziewał się dojrzeć jakikolwiek ruch. Nic. Szedł dalej, chcąc dotrzeć do szczytowego okna, z którego będzie miał widok na tył domu wraz ze sporą działką.
Szedł, czując, jak serce wali niczym oszalałe. Powoli zaczął dostrzegać trzy wysokie tuje, które ojciec posadził tuż przy oknie szczytowym. Jeden krok, drugi. Był coraz bliżej. Raz jeszcze spojrzał w okna od strony podwórka. Nic. Jest spora nadzieja, że w końcu jest sam. W tym momencie zza tui wyłonił się łysy mężczyzna, kierując światło latarki prosto na Kacpra. Ten wrzasnął jak opętany, wypuszczając telefon z rąk. Rzucił się biegiem w stronę kuchni, wyciągając z szuflady największy nóż, jaki tylko był dostępny. Stał w miejscu, oddychając ciężko i czując, jak łzy napływają mu do oczu. Wiedział, że musi wrócić po swój telefon i natychmiast wezwać policję. Następnie pobiegnie do łazienki na piętrze i zamknie się tam na zamek. Wziął kilka głębokich wdechów i postanowił wcielić plan w życie. Szybko puścił się biegiem w stronę salonu, w którym zgubił swój telefon. Natychmiast zorientował się, że owego mężczyzny nie ma. Były tylko tuje i ciemność. Nikt już nie stał przy oknach. Nikt nie świecił latarką. Kacper ponownie zastygł w bezruchu, rozglądając się po podwórku. Nic. Dostrzegł leżący na podłodze telefon i podniósł go. W tym samym momencie usłyszał dziwne skrobanie za swoimi plecami. Drzwi wejściowe. Ktoś próbuje włamać się do środka. Kacper błyskawicznie zerwał się na nogi i wbiegł do kuchni. W tym samym momencie zauważył, że światło na podwórku zgasło. Ten ktoś przeciął kabel zasilający. Bez chwili zastanowienia nastolatek uderzył ręką w przełącznik, zapalając wszystkie światła w kuchni, jak i w korytarzu. Skrobanie ucichło.
Kim pan jest? Co pan tutaj robi? Policja już jest w drodze. Radzę się panu wynosić i to jak najszybciej.
Kacper za wszelką cenę próbował nadać swojej barwie głosu poważnego, złowrogiego i ostrzegawczego tonu. Niestety doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że jego starania zupełnie nie znalazły odzwierciedlenia w rzeczywistości. Głos mu drżał, jakby za chwilę miał się rozpłakać. Liczył na jakąkolwiek odpowiedź ze strony mężczyzny. Jakieś wyjaśnienia lub w najgorszym wypadku kapitulację i ucieczkę z podwórka. Jedyne, co słyszał, to cisza oraz dudniące w uszach tętno.
Cichy szmer. Coś się poruszyło. Facet chyba odchodzi. Kacper jednak nie ruszał się z miejsca. Nie chciał iść w stronę salonu i sprawdzać, czy tajemniczy mężczyzna zniknął. Wiedział, że w każdej chwili może zostać spostrzeżony, bowiem zapalił wszystkie możliwe światła. Kroki. Usłyszał je bardzo wyraźnie. Jednak nie przemieszczały się w kierunku furtki. Wręcz przeciwnie. Jego niespodziewany, nieproszony wręcz gość zmierzał w kierunku tyłu domu. Po co? Przecież tam nic. Kacper niemal zachwiał się ze strachu. Włosy pokrywające każdy fragment jego ciała stanęły dęba. Wiedział, co znajduje się na tyłach domu. Było tam wejście do kotłowni, z której swobodnie można było dostać się do środka. Jak zabezpieczone są tamte drzwi? Nie miał zielonego pojęcia. Ojciec nigdy mu tego nie pokazywał, a on sam również nie wykazywał chęci, by dowiedzieć się, jak to wszystko działa. Może drzwi są otwarte? A może chroni je niewielka kłódka, którą taki człowiek mógłby bez problemu pokonać? Ponownie wybrał numer telefonu ojca, jednak gdy tylko usłyszał automat oznajmiający, że numer jest poza zasięgiem, rozłączył się. Co powinien zrobić? Otworzyć drzwi wejściowe i pędem rzucić się do ucieczki? Tamten facet może być teraz wszędzie. Za każdym krzakiem, za każdym drzewkiem. Kacper mógłby nawet nie dobiec do furtki. Ma wyskoczyć z domu i drzeć się jak opętany? Mieszkający kilka metrów dalej sąsiedzi mogliby go usłyszeć, ale równie dobrze wcześniej mógłby zostać powalony na ziemię przez obcego. Chciał uciec, jednak zdawał sobie sprawę z małych szans powodzenia tego planu. Mam iść na górę jak w tych wszystkich idiotycznych horrorach? Pomyślał. Kiedyś, oglądając horror, w którym bohater w chwili zagrożenia uciekał po schodach na górę, zadeklarował, że gdyby kiedykolwiek on był w takiej sytuacji, nigdy nie biegłby na górę, tylko uciekałby z domu. I co? Właśnie jest w takiej sytuacji. I co chce zrobić? Tak, pobiec na górę. Czuł, że zamknięcie się w łazience na górze da mu dodatkowy czas, w którym będzie mógł wezwać policję. Wiedział, że wątpliwe jest, by napastnik wdrapał się porynnie na balkon, a następnie wybił okno i wszedł do środka. Bądźmy szczerzy, gdyby chciał wybijać okna, zrobiłby to na dole. Szuka innego wejścia. Tajemniczy mężczyzna na pewno będzie próbował dostać się do domu przez kotłownię. Gdyby mu się to udało, zacznie go szukać. Młodego chłopaka, którego bez problemu zastraszy, pobije albo nawet zabije.
Może założyć, że nastolatek będzie na dole, gotowy do ucieczki. Zacznie sprawdzać. Najpierw korytarz, potem kuchnię i na końcu salon. Nikogo nie znajdzie. Czemu? Bo w tym czasie Kacper będzie po cichutku siedział skulony obok balkonu na piętrze. Gdy tylko usłyszy wchodzącego po schodach napastnika, zaczeka na odpowiedni moment. Otworzy drzwi balkonowe. Przeskoczy przez balustradę, lądując w kwiatkach mamy i rzuci się biegiem do ucieczki. Wiedząc, że napastnik skoczy za nim, będzie miał kilka sekund przewagi i może go zgubić. Gdyby mężczyzna zdecydował się jednak zbiec schodami i gonić go, Kacper dawno ucieknie z podwórka, gdy tylko tamtemu uda się otworzyć drzwi wejściowe. Ten plan ma zdecydowanie więcej plusów niż rzucenie się do ucieczki w tej chwili. Teraz nie ma zielonego pojęcia, gdzie jest ten mężczyzna. Napastnik ma przewagę, ponieważ może go zaskoczyć w każdej chwili, wyskakując zza ściany, krzaka czy dowolnego miejsca na podwórku. Gdy oprawca wejdzie do środka, to Kacper będzie tym, który pozna położenie swojego przeciwnika. Był to plan ryzykowny, ale ze wszystkich możliwości ucieczki najbardziej sensowny. Oczywiście wcześniej zadzwoni na policję i wszystko zgłosi dyżurnemu. Chłopak wziął głęboki wdech i powoli, ostrożnie stawiając każdy krok, ruszył schodami na górę. W całym domu panowała totalna cisza, którą potęgowała absolutna ciemność na piętrze. Nastolatek z całych sił pragnął zapalić światła, które pozwoliłyby mu chociaż w małym stopniu poczuć się bezpiecznie. Zdawał sobie jednak sprawę z tego, że taki gest byłby niczym zapalenie wielkiego neonu skierowanego na siebie, oznajmiającego: jestem tutaj. Gdy znalazł się na górze, przykucnął tuż obok drzwi prowadzących do łazienki. Odblokował telefon i wybrał numer 112.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 8, w czym mogę pomóc?
W momencie, w którym usłyszał w słuchawce głos dyspozytora, zamarł. Zdał sobie sprawę, że coś jest nie tak. Nie wiedział tylko, dlaczego nie zauważył tego, gdy tylko tutaj przyszedł. Jak mógł być tak ślepy?
Halo? W czym mogę pomóc? Jest tam ktoś?
Od początku coś było nie tak. Jednak dopiero teraz uświadomił sobie, co to było. Balkon.
Słucham? Jak pan ma na imię?
Balkon jest otwarty. Nie powiedział nic więcej. Poczuł ciepły oddech na swoim karku, a po chwili chłodne ostrze dotykające jego krtani.
Dobry wieczór,
Powiedzieli jednocześnie siadający na tylnej kanapie mężczyzna i kobieta.
Na Mickiewicza 31 poprosimy. Oczywiście.
Minęła 23, czas na serwis informacyjny. Przypominamy, że nadal trwają poszukiwania Marka Traszkowskiego, który dzisiejszym rankiem zbiegł z aresztu śledczego przy ulicy Konopnickiej. Marek Traszkowski podejrzany jest o dokonanie dwóch napadów z użyciem ostrego i niebezpiecznego narzędzia oraz morderstwo jednej z ofiar. Policja zarządziła blokadę dróg, a obława na uciekiniera trwa od godzin porannych. Zdjęcia poszukiwanego mężczyzny dostępne są na naszej stronie internetowej. Apelujemy o ostrożność, nie spacerujmy w pojedynkę, zwłaszcza w godzinach wieczornych. Nie otwierajmy obcym i zgłaszajmy wszelkie zachowania, które można uznać za podejrzane. O sprawie będziemy informować na bieżąco. A teraz sprawa drogi, której remont...
Matko Boska, czemu dopiero teraz dowiadujemy się o czymś takim?
Zapytała kobieta.
No spokojnie, no nam nic nie grozi.
A Kacper?
Kacper nie jest już małym dzieckiem. Umie wezwać policję. Poza tym podjazd jest cały oświetlony. Gdyby tylko zobaczył kogoś obcego, natychmiast wezwałby policję.
Ech, czemu nie naładowałeś swojego telefonu? Nie mamy nawet jak do niego zadzwonić.
To samo pytanie mógłbym zadać tobie. Uspokój się, już dojeżdżamy. Gdzie stanąć? No, może być tutaj. To będzie 26 złotych. Proszę, reszty nie trzeba,
powiedział mężczyzna, wręczając taksówkarzowi 3 banknoty 10-złotowe. Gdy pasażer otworzył drzwi, stanął twarzą w twarz z wysokim, łysym mężczyzną.
Przepraszam, wolny pan jest?
Rzucił pytanie w stronę taksówkarza.
No teraz już tak.
Ach, to dobrze. Zabiorę się z panem, bo trochę późno. Do miasta jest kawałek, a podobno szukają jakiegoś mordercy. Trochę niebezpiecznie jest być samemu.
O, co prawda, to prawda. Wsiadaj pan.
Łysy mężczyzna ukłonił się pasażerowi, który właśnie skończył kurs i wsiadł do środka. Gdy drzwi zamknęły się, auto odjechało.
Kto to był?
Zapytał mężczyzna.
Nie mam pojęcia i szczerze to w ogóle mnie to nie interesuje. Zobacz, wszystkie światła porozpalane. Najwidoczniej Kacper jeszcze nie śpi. O, i zapomniał zapalić światło na podjeździe.
Skomentował ojciec, gdy razem szli przez podwórko. Kobieta wyjęła z torebki klucze i otworzyła drzwi.
Kacper, jesteśmy. Czemu jeszcze u licha nie śpisz?
Zawołała, stawiając kroki na schodach prowadzących na górę. Ojciec zdjął marynarkę i poszedł do kuchni, mając nadzieję, że znajdzie w lodówce jeszcze jakiegoś browarka, którym będzie mógł zwieńczyć udaną imprezę imieninową. Otworzył drzwiczki i wziął do ręki zimną butelkę.
Odwracając się i idąc w kierunku stołu, dostrzegł na posadzce niewielką, czerwoną plamę. Butelka wypadła mu, rozbijając się na drobne kawałki, gdy usłyszał niosący się echem po całym domu krzyk przerażenia swej żony. Patronami honorowymi są Bartosz Zych, Dariusz Rosiek, Paweł Bednarczyk. Patronami MysteryTV są Aleksandra Roszkiewicz, Sandra Polak, Noctua Corium, Adrian Miszczyk, Marcin Pielak, Bartosz Promiński, Powietrzny Potwór, Mateusz 2727. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału MysteryTV Studio Lektor.pl. Czytał Jakub Rutka.